Cześć! Jakiś czas temu do kolekcji retro gier Metaphor Games trafiła bardzo ciekawa retro gra od Timsoft, gra pod tytułem Chwat, która została wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. To jest gra oryginalna, kiedy popatrzysz na jej okładkę, zapoznasz się z opisem i z klawiszologią, zobaczysz, że informacja o tym, że wszelkie prawa zastrzeżone, że kopiowanie jest zabronione, pochodzi z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego. Takim dodatkowym smaczkiem i takim atutem kolekcjonerskim tej kasety jest fakt, że znajduje się na niej oryginalna cena ze sklepu, w którym ta gra została kupiona i na tej cenie widzisz, e, dwa warianty. Pierwszy wariant to siedem złotych i drugi wariant to siedemdziesiąt tysięcy. siedemdziesiąt tysięcy wzięło się stąd, że pierwszego stycznia dziewięćdziesiątego piątego roku w Polsce miała miejsce denominacja. Ta gra tutaj z naklejką od producenta i tytułem Chwat jest wielopoziomową platformówką o przygodach chłopca Romka, który musi znaleźć lek, aby dostarczyć go chorej księżniczce. Ciekawostką jest to, że Romek nie ma żadnych supermocy, żadnych superciosów, a bossowie, którzy na jego drodze się pojawiają, mogą być bossami, których on może jedynie przeskoczyć, co dodatkowo podnosi trudność tej gry zręcznościowej. Do skomunikowania. Miłosz Babecki.